Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Dom. Tak. Minecraft Dom, Minecraft Dom, Minecraft Dom, Minecraft Dom. Dobra. Jestem w swoim domku, chwilę temu zjadłem śniadanko, właściwie kolację. Niech będzie obiad. Coś sobie zjadłem po prostu. Jesteśmy na tej mało znanej wiosce, ale najbardziej prestiżowej. Fajny domek. Ten też mi się podoba. I co ja tu robię? Tutaj nikt nie mieszka. No może tu ktoś mieszka. Tam, o w tamtym. I tu ja. Ale tak tu nikt. Zaczęli się tam dalej wprowadzać. Po, pobiegnę do nich. To wam pokażę. Może się przedstawią. Tutaj jeszcze ktoś mieszka, ale to już nie do wioski. Już widać tam policjanta. O, widzicie. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Jedni dzisiaj jakoś mało rozmówni. No wie pan.
No, no wiem, wiem. Co, co państwo robią? Czemu państwo na przykład nie wprowadzili się tam?
No, nie wiem. Nas nie stać jeszcze na takie rzeczy. Musiałby pan wziąć jakichś prestiżowych ludzi.
No rozumiem. Ja idę do kogoś innego, do widzenia.
No, do widzenia.
Yy, przepraszam.
E, to moja baba ciągle psuje.
Albo spali piekarnik. Dobrze, dobrze. Niech się pan nie przejmuje, bo o dziewczynę trzeba dbać i wie pan, sprawy małżeństwa to też większa sprawa.
No wiem, my już od dwóch lat jesteśmy razem. Ona już siedem piekarników spaliła.
No dobrze, dobrze. Dzięki, miło mi było poznać, a w ogóle jeszcze jak pan ma na imię?
Mirosław.
A, o witam, ja jestem Matrix.
O, to ty masz ten kanał. A to bardzo fajnie widzieć youtubera, który ma kanał na YouTubie. czternaście przecież subskrypcji jest.
No pewnie, jest trzy subskrypcji. O, a oglądał pan piosenkę?
No pewnie.
Dziękuję. No, miło mi. Do widzenia.
No, do widzenia.
Witam sąsiadów.
Jest, dzień dobry, dzień dobry. W czym pomóc?
No, ja tylko tak przyszłem. Widzę, że pani mąż jest. No właśnie, zazdrosny.
A on ciągle zazdrosny, no wie, ale no pan patrzy, ja se tak lubię patrzeć na tą ścianę, ale wie pan, coś mi się tu nie podoba.
No co?
Jest nasz dom taki pusty.
No państwo dopiero będą się wprowadzać, więc dopiero wie pan, wie pani, wie, nie? Pani mąż się obraził. Ja nie będę państwu może przeszkadzał.
No dobrze, dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. Kurczę, dzisiaj naprawdę mało rozmówni są ci ludzie. A, no i to. Musiałem tym zabezpieczyć. Ej, teraz mogę wchodzić.
Jej, ja se tu pływam jak piękny ptak. Ja...
Pływam.
Pomocy!
O, niemiło. Źle położyłem to. No.
Hmm.
Kurde, drzwi zniszczyłem. Mam nadzieję, że sąsiedzi się nie obrażą. A widzowie, w ogóle musicie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No kurde! O, no to. Dobra. No dobra. Naprawiłem. No i to tak fajnie wygląda. Dobra, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Koniecznie, jeżeli chcecie więcej odcinków i powiadomień, że odcinek jest. Zapraszam was na moją grupę na Facebooku Matrix M R. Wiecie, wbijajcie. Albo wyświetli się, wyświetlę się ja, albo wyświetli wam się nick, taki pomarańczowy chyba, M R. Dobrze. Y o, widać już tu sąsiadów. Dzień dobry, sąsiedzi.
Dzień dobry. Co pana? Kto do mnie mówi? Ja, z tego dziwnego domku. Z tego? Tak, tak, to ja. Słuchaj, panie. Mogę panu coś sprzedać? Nie, proszę pana, ja naprawdę nie jestem dzisiaj w humorze. W humorze, może w humorze jestem bardzo. Naprawdę nic pan nie chce? No, no proszę pana. Nie będę panu nic ubrał. Ale proszę pana. Chwileczkę. Ale proszę pana. Ja wiem, że pan ma dużo subskrypcji, znaczy dużo póki co. Bo kurczę, trzy tygodnie minęło, a pan ma czternaście sub subskrypcji. Widzi pan, moi widzowie są wspaniali. Widzowie, jesteście wspaniali i, i za to was uwielbiam. Ale wie pan, nie. Ale inni mają po, nie wiem, pół miliona, sześć milionów, nawet widziałem u jakiegoś gościa. No wiem, też takich oglądam. Ale proszę pana, yy, patrzyłam, co się tam u mnie dzieje, ale nic. W nią zgubię. No to słuchaj, gościu. Zostawiasz łap zostawiam łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem również. No wiesz. Zasubskrybowałem ci ten kanał, więc... Y, łam. Ci ten kanał, więc y, wiesz. Nie przejmuj się. Ale dobra, wypierdalaj mi stąd. Ej. Do widzenia. Kurde, jaka... Jakie chamstwo tu było. O. I to są, i tu są wszyscy widzowie, którzy subskrybują mój kanał, tak. czternaście osób subskrybuje mój kanał. A, ktoś tam siedzi. Ale dobra. Wynocha mi stąd! No przecież ile musiałem sobie tylko tędy. A idzie, kurde, palanie. Kurde, dzisiaj jakoś niemiło się zachowuje. Widać tam gościa. I ostatnio wrzucony został y, jakiś gościu. Y, dzień dobry, mógłbym wejść?
Y, tak, tak, zapraszam.
No dobra, wchodzimy. Idziemy. Ja mam tu akurat zezwolenie, więc... Wiecie.
A w sobie tak. Coś tam, coś tam.
Y, proszę pana. Y,
Co? Tak, tak, tak. O, dzień dobry, dzień dobry. E, nie, nieważne, nieważne. E, e, chciałby pan zobaczyć pewnie więźnia.
y, tak, jeżeli można.
No, niech sobie pan zobaczy.
No i co? I, i bardzo... I opłacało się, kurde, wkradać do każdego domu?
Dobrze.
Owca by tak dała. Coś tam, coś tam.
Słuchałeś mojej piosenki.
Tak, tak, jestem tu młody, więc... Wie pan. Ej, proszę nie bić, bo będzie pan w scenę razem z nim.
Ej, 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 bez takich gróźb. To ja oczywiście go tu wsadziłem. Chyba ja. Już nie pamiętam. Do widzenia.
Do widzenia.
Kurde, śpiewa moją piosenkę, a nawet tekstu nie zna. Co za głupek.
Owca by tak chciała, coś tam, coś tam.
Dobra, nawet nie będę do niego tam szedł. Co to za policja? Kurde, jeden se śpiewa. I po co im te piekarniki? Dobra. Ja wyjdę sobie tędy. Oj, oj, oj. I mamy szpital, ja na chwilę idę do szpitala. W następnym odcinku powinienem odebrać swoje pieniążki, a jak nie w następnym, to jeszcze następnym. Ja idę do szpitala, bo mnie boli brzuch. Halo, dzień dobry. Jest tu kto? Nie ma tu nikogo. Ej, co, co za... Ta obsługa. Ale może mnie jakiś doktor zaraz zbada. Kurde, ale to fajnie wygląda. Ja se tu usiądę. O. Kurczę, ale mnie brzuch boli. O ja. Może jednak nie. Nie będę im tu przeszkadzał. I jakby ktoś tu pracował. Kurde, ludzie by zaczęli w końcu chodzić do tych robot. No, świnka. Dobra, nie, nie możesz tu być. Kurczę. Nie wiem za bardzo, co ja tu robię. Ale pasowałoby powiedzieć, że domy na ulicy X D. Czy tam LOL. LOL, tak, LOL, przepraszam bardzo. Czyli... Nie, X D jednak, przepraszam. No to w końcu się zgubię. Yy, jeden. Ile domków tu z tych? Tu jest drugi. I tam jest trzeci, czwarty, pięć domków. Pięć domków na osiem? Tak, na osiem. Ja idę do swojego domu. Ja muszę w końcu zastanowić się, co ja mam zrobić.
Tutaj nikogo nie ma. Ale fajnie to jest. Fajne, kurde, to są dywaniki. Jeden, dwa. Idę zobaczyć do pieca właściwie. Tylko te drzwi tak dziadowsko wyglądają. Kurde, to tak fajnie wygląda. Mm, o, pali się. To niech się pali. Trochę drzewa dorzucę. E, ta, dobra. I wypuszczę. Niech to leci. Kurde, tam krowa. Największym budynkiem w tym mieście to jest mój dom. A najwyższym to jest chyba... O kurde. Chyba szkoła. Tak? Nie, blok. Tak. No, blok. Nie wiem co. Wiem, widzowie. Następny odcinek będzie... Yy, nie wiem, wymyślę, napiszę jakąś książkę i wam przeczytam. Ciekaw jestem. Może w następnym odcinku y, napiszę wam książkę, którą już napisałem. O. Ja za bardzo nie wiem. Może pogadałbym. Kurczę. Poszedłbym sobie do kogoś, ale nie wiem do kogo. Ten brzuch mnie dzisiaj tak boli. Więc ja się z wami pożegnam. Może ktoś tu do mnie przyjdzie. Ja pójdę sobie. Podpiszę jakieś tu papierki, cyk, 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 dobra, podpisane. No i widzowie, i słuchajcie tak. Ja się z wami będę żegnał, tak. Bo mnie brzuch musi przestać boleć. Więc widzimy się w następnym odcinku. Challenge dzisiejszy łapeczek w górę to dobijcie pięciu łapeczek w górę. Wiem, że dacie radę, ale dobijcie pięciu łapeczek w górę, bo podejrzewam, że nie każdy ogląda moich odcinków, a najwięcej łapek w górę pod zwykłym odcinkiem. Już nie pod piosenką, tylko pod zwykłym odcinkiem to jest ciągle sześć. A ile powinno być? osiem! Więc widzowie wbijcie osiem... Yy, przepraszam, pięć łapeczek w górę. A to...
A to będziecie czekać na następny odcinek. I przepraszam, że odcinki są o tak później porze, ale dzisiaj postaram się nagrać jeszcze dwa, jak mnie brzuch przestanie boleć. Więc ja z wami się żegnam. Siema!